Otwieramy kampanię wyborczą Komitetu Wybor Wyborców, Wyborców Łączy Nas Biała Podlaska, Łączy Nas Gmina Biała Podlaska. Proszę o kilka słów naszego kandydata na kandydata na wójta, pana Krzysztofa Radzikowskiego.
Szanowni mieszkańcy gminy Biała Podlaska, dziękuję, że jesteście dzisiaj tutaj ze mną. Dziękuję za wasze wsparcie i zaufanie, jakim mnie obdarzacie jako kandydata na wójta gminy Biała Podlaska. Pragnę przedstawić wam dzisiaj nasze założenia pokrótce naszego programu wyborczego, który powstał, który jest owocem wielomiesięcznych konsultacji z mieszkańcami, jak również analizy potrzeb naszej gminy. drugiego lutego zarejestrowaliśmy jako pierwsi w gminie Komitet Wyborczy Wyborców Łączy Nas Gmina Biała Podlaska. Ta nazwa nie jest przypadkowa. Dlaczego łączy nas Gmina Biała Podlaska? Ponieważ chcemy łączyć mieszkańców, środowiska społeczne, organizacje, a nie dzielić. Chcemy rozmawiać, prowadzić dialog społeczny, konsultować, a nie spierać się i kłócić. Chcemy współpracować wszyscy dla dobra naszych mieszkańców, dla dobra gminy Biała Podlaska. Moje doświadczenie zawodowe oraz praca jako skarbnika gminy pozwoliły mi poznać oczekiwania i potrzeby mieszkańców, jak również możliwości naszej gminy. Wiem, co dobrze funkcjonuje oraz wiem, które obszary są do poprawy. Dlatego też z przekonaniem chciałbym realizować nasze cele. Tak jak już na wstępie nadmieniłem, jestem przygotowany do podejmowania decyzji na rzecz dobra naszych mieszkańców, na rzecz rozwoju naszej gminy. Razem z moją drużyną, która jest dzisiaj razem ze mną, chcemy wspólnie kontynuować to, co dobre, jak również wprowadzać nowe rozwiązania, które posłużą rozwojowi naszej gminy Biała Podlaska. Jednym z priorytetów naszych działań, które chcemy wprowadzić, są usprawnienia polegające na usprawnieniu pracy Urzędu Gminy. Chcemy stworzyć salę obsługi mieszkańców oraz udostępnić dostęp do usług publicznych poprzez internet. Ułatwi to naszym mieszkańcom dostęp do wszystkich usług administracyjnych. Dodatkowo chcemy również stworzyć grupę remontową szybkiego reagowania, która miałaby na celu szybkie usuwanie drobnych usterek na terenie naszej gminy Biała Podlaska.
Nasza wizja obejmuje również jeszcze jedno bardzo ważne, priorytetowe działanie polegające na budowie nowych dróg oraz usprawnieniu remontów dróg już istniejących. Kluczowa dla realizacji tego zadania będzie również współpraca z powiatem bialskim, bowiem część dróg powiatowych przebiega przez teren naszej gminy i chcemy tą współpracę kontynuować. Chcemy również zadbać o bezpieczeństwo naszych mieszkańców poprzez budowę nowych ścieżek rowerowych oraz chodników. Kolejny obszar, nad którym chcemy się skupić, to są inwestycje wodno-kanalizacyjne. Chcemy rozbudowywać istniejące sieci wodno-kanalizacyjne, a także budować nowe, tak żeby kolejne miejscowości miały dostęp do tych usług. Nie zapominamy również o kulturze, edukacji i o naszych seniorach. Chcielibyśmy zorganizować w gminie Biała Podlaska pierwszy kongres kół gospodyń wiejskich, żeby pokazać i docenić, jak duży wkład koła gospodyń wiejskich wnoszą w rozwój i promocję naszej gminy. Chcielibyśmy również utworzyć klub seniora i na stałe go prowadzić w gminie Biała Podlaska, łącznie z Gminnym Ośrodkiem Kultury. Nasze wszystkie placówki edukacyjne chcielibyśmy doposażyć w nowoczesny sprzęt, rozbudować infrastrukturę sportową po to, żeby były konkurencyjne i stały się placówkami oświatowymi pierwszego wyboru dla rodziców i ich dzieci. Bardzo ważna jest również dla nas współpraca z miastem Biała Podlaska i prezydentem miasta Biała Podlaska, bowiem mamy wspólny miejski obszar funkcjonalny i chcielibyśmy dalej współpracować i realizować wspólnie inwestycje zintegrowane terytorialnie. Ochotnicze straże pożarne są bardzo ważnym elementem naszej społeczności i chcielibyśmy wyposażyć i doposażyć je w nowoczesny sprzęt oraz budowę Centrum Edukacji Przeciwpożarowej, które by pełniło również funkcję Centrum Aktywności Społecznej Gminy Biała Podlaska. Chcemy wspierać również młodzieżowe drużyny pożarnicze. Kolejnym elementem, żeby zrealizować te wszystkie cele, musimy sięgnąć po pieniądze z Unii Europejskiej i chcielibyśmy stworzyć zespół specjalistów, który będzie przygotowany i który będzie pozyskiwał środki z Unii Europejskiej i pisał projekty inwestycyjne.
Chciałbym podkreślić, drodzy mieszkańcy, że nie stoję tutaj sam. Za mną jest drużyna, drużyna lokalnych działaczy, społeczników, kandydatów na przyszłych radnych. To ich pomoc jest dla mnie nieoceniona. To oni znają wszystkie potrzeby najbardziej mieszkańców, to oni współpracują z mieszkańcami i wspólnie z całą drużyną chcielibyśmy te cele realizować dla dobra mieszkańców, dla rozwoju naszej gminy. Zapraszam wszystkich do współpracy. Proszę o poparcie w najbliższych wyborach samorządowych i pamiętajmy, że razem możemy zrobić dużo dobrego dla dobra społeczności, dla rozwoju naszej gminy. Dziękuję bardzo.
E, Bardzo dziękuję. Czy są jakieś pytania od, od Państwa? Tutaj prosimy.
Panie skarbniku, mam pytanie. No, poważnym problemem rodzą się te tematy związane z fermami, różnego, różnego rodzaju inwestycjami wielkopowierzchniowymi. Czy ma pan to również na uwadze i jak pan do tych tematów podchodzi?
Jako Komitet Wyborczy Wyborców Łączy Nas Gmina Biała Podlaska jesteśmy za zrównoważonym rozwojem gminy Biała Podlaska i zrównoważonym rozwojem tych inwestycji uciążliwych dla mieszkańców i dla środowiska. Do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku każda gmina, również i nasza, ma obowiązek sporządzenia planu ogólnego zagospodarowania, który ten plan zablokuje te inwestycje, które są uciążliwe dla środowiska w pobliżu zabudowań, które mogłyby pogorszyć komfort życia mieszkańców. Chcemy ten plan opracować. Już na najbliższej sesji planujemy podjęcie stosownej uchwały, która wprowadzi do prac gminy sporządzenie tego planu ogólnego zagospodarowania. Chcemy konsultować z mieszkaniami, z mieszkańcami. Jesteśmy z mieszkańcami. Nie można takich inwestycji w bliskim sąsiedztwie zabudowań realizować, uciążliwych i dla mieszkańców, które pogorszyłyby. Chcemy słuchać mieszkańców, chcemy z nimi współpracować, konsultować i na pewno wprowadzimy po konsultacji z mieszkańcami zapisy do tego planu ogólnego zagospodarowania, które ograniczą lokalizowanie takich inwestycji w bezpośrednim sąsiedztwie zabudowań mieszkalnych, a także wskażą tereny, gdzie można takie inwestycje gminie realizować. Dziękuję.